Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj podwójna obsada ze szwagrem. Ha, przywitaj się, szwagierek.
Siemaneczko.
<laughs> Będziemy się Legio jakiejś kobiety szukać. Zobaczymy, czy na trasie coś będzie, czy nie będzie, kuźwa, zaraz będzie wesele, będzie wszystko, no nie szwagier? <laughs> No kurde jajca, zobaczy to. I oczywiście trening mu pokażę, jak się robi w trasie i co jeszcze, no i prysznic, no nie? Trackerski nas prysznic, no zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Dobra, to my bierzemy się za robotę. Musimy do lewej strony i na prawą działa, szwagier, widziałeś? A widziałeś, na czepach wchodzi ładnie? A on niech czeka. Babcia, podziękowanko dla kobitki. Jedziemy dalej. Tu też, szwagier, widzisz, kuźwa, w prawo nie wjedziemy, jak staniesz na prawym pasie. Musimy się trzymać lewej strony i dopiero na prawą zdupczyć.
Środeczka.
Tylko zawsze trzeba lusterko patrzeć prawe, czy żadna osobówka nam się nie wrąbie, wiesz?
No się zetnie, nie?
No bo nieraz potrafią tak bezczelnie, że ty masz kierunek puszczony, tak dalej, a on ci pójdzie, kurde, wiesz, lukę zobaczy, wciśnie ci się, a później ty się zaczniesz łamać i ptum, i go, kurde, zegniesz, no nie?
No wiem.
Patrz, mówiłem, zobacz, zobacz co robi. Widzisz, chce się wcisnąć.
No to już jego wina była.
No jego, jego, ale już bezczelnie chce się wcisnąć. Dlatego trzeba zajechać mu trochę drogę. Widzisz, teraz sytuacja, widzisz, jakby my stanęli na prawym pasie, no to tą osobówkę by my zmiażdżyli. A tak to zobacz. Widziałeś, wszystko pójdzie. O. I naczepa nie po krawężniku i to przeszliśmy. Jedziemy dalej. W ogóle nie stoją. Ani z jednej, ani z prawej.
Chyba że są pochowane.
Myślałem, że mu znajdę jakąś kuźwa wybrankę, ale tu nic z tego. Nie ma, kwarantanna jest i się pochowały. Dupa, szwagier. Nie będzie nic.
Kobieta jest schowana. W domu siedzi.
<laughs> Za niedługo dojdziemy do tego wspaniałego ronda. Wiecie, tu koło Piotrkowa Trybunalskiego, ale wiem, zauważyłem w nawigacji, że jest czternaście minut korka, więc trochę postoimy, szwagierka nauczymy, co się robi w korku. No nie, szwagier?
Dokładnie.
<laughs> A teraz zobacz, jak to teraz wygląda. Już coś zaczyna się dziać. Jest kuźwa grubo tu, grubo.
No to
Za niedługo naprawdę będziemy śmigać, kuźwa. Wiadomo, swoje musimy przetrwać, ale później to będą takie tutaj dymy, że koniec świata, kuźwa. Się będzie działo, co? No już się najeździliśmy. Kurde, Piotrków przed pięknym rondem. Stoimy, mamy korka około piętnastu minut. No wiadomo, poczekamy, pogadamy w takim towarzystwie. Za chwilę troszeczkę bajery wam wrzucimy, a na razie to się dzieje jak się dzieje.
Czyli jednak transport wraca do gry. Kuźwa, pamiętam, że jak była ta akcja cała z tym wiruskiem, to kuźwa, tu przejechałem moment, bez żadnego korka, a teraz proszę, co tu się dzieje, kuźwa. Mówię, pomału wracamy do gry, czyli jest dobry znak, jak stoimy w korkach. Dobry znak to jest. Jak wam wspomniałem wcześniej, zabrałem szwagra mu pokazać, co to znaczy prawdziwy transport. Szwagier, dlaczego chcesz być kierowcą? Odpowiadaj tutaj wszystkim, kuźwa, bo zobacz, tutaj ty, to miliony osób cię w tym momencie ogląda. Dlaczego chcesz być kierowcą?
Generalnie już jestem kierowcą, ale jeszcze nie w tak dużym transporcie. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Ale to te mi- miliony cię przyciągły, miliony cię przyciągły do transportu, miliony, ta kasa, ta hajs się zarabia.
Miliony, miliony, miliony. Przede, przede wszystkim. Przede wszystkim.
Kuźwa, bo chyba widzi, że milio- milioner tu ze mnie dlatego.
Ucie- uciekanie, uciekanie od codzienności.
<laughs> Ale co, będziesz chciał tak jeździć, kurde, sobie normalnie tak w całe tygodnie, czy będziesz roboty koło domu szukał?
No zobaczymy, jak to wyjdzie, co będzie nagranego, co się, co się trafi, jak to wszystko się potoczy. Na razie i tak jestem schamowany przez wirusa z dalszymi egzaminami, także
No, odnośnie, kurde, tej akcji właśnie wirusowej, to tu szwagier nie może prawka dokończyć, Wordy ma pozamykane, C już zrobił, na E czeka, żeby dokończyć E, bo już jazdę trochę wyjeździł, no ale został powstrzymany przez wirusika, no i teraz czekamy, no nie, czekamy, kurde, co będzie dalej.
oni to zrobili ze względu pewnie na mnie specjalnie.
Specjalnie chyba, żebyś nie został tym milionerem, kuźwa, milionerem nie, żeby już nie został, rozumiecie?
Tak.
Bo to szwagier liczy, wiecie, na dobry hajs, no nie, jak wsiądzie to pół roku i milioner, kuźwa. Ale rzeczywistość trochę inna, my kierowcy już to znamy, no nie?
Zobaczymy, co wyjdzie.
Zobaczymy, co wyjdzie, no nie, z tym transportem.
Dokładnie.
Na razie stoimy w koreczku, możemy sobie spokojnie pogadać, wiecie, luźniacki temat, jeszcze pojedziemy teraz się załadować, albo zobaczymy, albo jak będzie przed załadunkiem, albo po załadunkiem, szwagrowi dam do zrobienia trening, a to nie będzie taki trening, że jak ja całą siłownię wyciągnąć, tylko uczę go podstawy, jak z byle czego zrobić siłownię. Szwagier, zrobi się trening, pokażę wszystkim, jak z byle czego się robi siłownię.
Nie ma żadnego problemu.
<laughs> Szwagier chętny, zobaczymy. Teraz zobaczcie, jak wygląda rondo w Piotrkowie.
Come catch me, babe. I'm falling. Come save me, baby. I need to feel
Robota idzie, chłopakom, idzie. Pomału do przodu.
My już z szwagrem wszystko poładowane i teraz czas na przyjemności. Szwagier, trzymaj kask, idź na trening.
Po co mi kask? Co ja mam z nim zrobić?
No kuźwa, człowieku, to jest siłownia twoja!
Co ty gadasz?
I on jest kierowcą, on chce być kierowcą, ja go nawet nie wiesz, co można zrobić z kasku.
O, otwórz okno.
<laughs> Da, nie, ja ci pokażę, daj, chodź. Ja ci pokażę, że tutaj człowieku masz taką pakiernię jak trzeba. Idziemy na trening. Nie będziemy od razu go uczyć siłowni, na razie się chłop uczy na takich normalnych rzeczach, o typu kask, no nie? Dawaj, szwagier, na trening. Zobacz, szwagier, to jest kuźwa siłownia, szwagier, ucz się, chłopie, ucz się. Patrz, zobacz, pierwszy trening działa, zobacz, jedziesz, pff, zobacz, pff, pompeczki ładnie robisz, widziałeś, szwagier? Robisz tak, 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 zobacz, kolejne pompki, jedziesz, pff, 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 pff. Człowieku, zobacz, możesz pompki sobie na wysokościach robić, szwagier, kuźwa. Ja mam cię wszystkiego uczyć, zobacz. Pompki na wysokościach, ciśniesz, chłopie, noga jedna w górze, ciśniesz, szwagier, kuźwa. Widziałeś? Dawaj, szwagier, zobacz jaka pakiernia. No i szybki trening ze szwagrem zaliczony, teraz czas na prysznic. Szwagier, ucz się. Butelka wody i idzie się wykąpać. To jest właśnie...
Jakiś ręcznik, klapki?
Po co ci słoneczko, słoneczko, zwyschniesz, chłopie, kuźwa. Tylko płyn, płyn sobie weź, szwagier, ale tam w krzaki, no gdzie ty tu, szwagier? Krzaki musisz lecieć.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Trzeba chłopaka uczyć życia, no nie? Kuźwa, jak nie ma prysznica, to buteleczka z wodą jest, no nie? Dobra, my jedziemy dalej. A gdy już jesteśmy po treningu, wykąpani, czas na, kurde, relaksik, tak? Jak mamy pauzę, to wiadomo, jak trzeba ją spędzić, no nie? Szwagier, trzymaj, kuźwa, browara.
Jedzonko.
Łyknij sobie. Browarek, bro...
Jedz, jedz, jedzonko.
Gdzie to browar jest? To jest browar, bo my jesteśmy kierowcami nowej ery, prawda? Czy nowego wieku.
Harnaś?
Harnaś, no har.
Harnaś. Dobre.
Harnaś to jest, harnaś, wiesz, fit harnaś. To będzie fit harnaś teraz jest.
Dobre, dobre.
<laughs> Dobre, dobre?
Dobre.
Dobre. <laughs> Takie to są jaja, takie to są jajcia. A pomyślcie, jak go zda prawo jazdy, to będzie tak ze mną całe tygodnie jeździł, żeby go uczył jeździć, kuźwa. To będą dopiero jaja, no nie? Jak szwagierek się podobało w trasie? Fajnie było?
Spoko.
Jajca były?
Jajca były spoko. Teraz idziemy się zrelaksować.
No, dokładnie, kuźwa.
Weekendzik.
Kolejny trening, no nie? To pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, abyście byli na bieżąco.
Kolejny trening.
Jeśli takie filmy się podobają, zostawcie łapkę w górę, a jak tylko szwagier zda tę kategorię E, to dwa tygodnie ze mną w trasę jedziesz na dwa tygodnie?
Pomyślimy. Coś, coś się da radę.
No tak, będą takie jajca, że normalnie będzie komedia. Szwagier, kuźwa, będzie codziennie terany tutaj.
Kto będzie, to będzie.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć!
<laughs> Na razie.